Jesteśmy forevergreen. Nowoczesną firmą, w której szczególną uwagę przykłada się do dobrych warunków pracy. Zadania w pracy u nas są zróżnicowane i czyste. Szukamy pełnych entuzjazmu współpracowników, którzy dołączą do naszego polskiego zespołu. Mile widziane są zarówno osoby mające doświadczenie, jak i bez doświadczenia. Nasi kierownicy zespołów zapewnią wszystkim dalsze szkolenia. W forevergreen możesz liczyć na to, że otrzymasz awans na wyższe stanowisko. Jeśli zależy Ci na pracy przez cały rok na korzystnych warunkach zatrudnienia, to jesteś osobą, której właśnie szukamy. Pracując dla nas, oprócz stałego wynagrodzenia, otrzymasz dodatkowo cotygodniową premię za osiągnięcie wyznaczonego celu. Zakwaterowanie jest dobrze zorganizowane, podobnie jak transport do i z pracy.